O, jaki piękny, spokojny dzień w naszym mieście Monster Trucków. Marty, a ty co będziesz porabiał? Hmm. Hej Mo, robisz przerwę na lunch?
Hey, uh-huh. Wait.
Marty, to było bardzo niegrzeczne. Zobacz, co narobiłeś. Mo został porwany przez rzekę. Tak, Mo, trzymaj się drzewa. O nie! Będziemy potrzebować pomocy Mavericka. Hej, Maverick!
Ha. Ha. Hmm.
Proszę bardzo, już naprawione.
Na na no.
Zobacz, co się stało. Marty zrobił psikusa Mo i ten wpadł do rzeki.
Ma ma pa bina ma.
Marty, pokaż Maverickowi, gdzie podział się Mo.
Amanao.
Ooh.
Już dobrze, Moe. Twój przyjaciel Maverick zaraz cię uratuje.
Ha, ba, ma, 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 banana. Hmm.
Dalej, Maverick, uda ci się. Moe, trzymaj się liny.
Ooh.
O nie!
Ah.
Chyba czeka nas jeszcze więcej kłopotów. Uff, przynajmniej Moe nigdzie już nie popłynie.
Ba, da, ba, na, ba, ba, ba.
Trzymaj się, Moe! Co? Nie potrafisz pływać?
Banana, banana, banana.
Moe!
Ooh.
Nie mogę uwierzyć własnym oczom!
Oh, oh.
Moe, jak ty się wydostałeś z wody?
Ah, ma, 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 bina, ma, di, la, la.
Ktoś ci pomógł? Marty, to byłeś ty! Martiemu jest teraz przykro, że wciągnął cię do rzeki. Moe tak bardzo się cieszy, że ty i Maverick uratowaliście go. Jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Do zobaczenia, przyjaciele. Ciekawe, co będzie w następnym odcinku. Hej, Miranda. To idealny dzień na latanie latawcem.
Nana.
Mia, a co ty kombinujesz?
Ula, Minaba. Ha.
Wa.
Ha. Hmm.
Na.
Ooh, Shamuku.
Już dobrze, Miranda. Mia mówi, że odzyska twój latawiec. Poczekaj tutaj.
Mhm. Woo. Wa.
Hmm. Ah.
Wow!
He.
O, o, robi się wietrznie. Lepiej szybko ląduj, Mia. Lepiej wezwijmy pomoc.
Ah, ah, voilà.
Hej, Maverick!
Ha.
Wow, to było niesamowite! Całe szczęście, że u ciebie tak nie wieje.
Ha.
Mię porwał wiatr. Musimy ją uratować.
Oh. Na ma ma ma.
To świetny pomysł, Maverick. Poprośmy Malcolma, żeby nam pomógł. On w końcu jest detektywem.
Hmm.
Aha.
Hej, Malcolm, masz oko na nasze miasto Monster Trucków?
O.
Maverick do ciebie jedzie. Potrzebuje pomocy w odnalezieniu Mii.
No.
Porwał ją wiatr.
Mm, ma ma.
Okej, Malcolm, jedź za Maverickiem nad jezioro i zbadajmy tę całą sprawę zaginięcia Mii.
Niki no kome.
Komoka. No sé que tama.
Miranda, Malcolm przyjechał, żeby pomóc nam odnaleźć Mię.
Wanama ha.
Malcolm, a co ty wyprawiasz? A, sprawdzasz, w którą stronę wieje wiatr, tak żeby ustalić, w którą stronę poleciała Mia.
Maka teke tsamosa.
Miranda, Maverick, jedźcie za Malcolmem.
Mhm.
Co się dzieje, Malcolm? Zgubiłeś się?
Ma mana bene mabuti.
Aha, chyba zauważyłeś jakieś ślady. Chwila, moment. A czy to nie jest latawiec Mirandy?
Mhm.
Hmm.
Ah, wana. Wanama ha.
No si.
Nana ya. Ah.
Huh.
Ma?
O mój Boże, a co tutaj się wyprawia?
Oh.
Oh.
To przecież Mia i wciąż jest uwięziona. To mi wygląda na jakąś trąbę powietrzną. Maverick, Malcolm mówi, że nie jest wystarczająco szybki, więc weź te lasso i spróbuj złapać Mię.
Huh. Hey. Hey. Huh.
Już dobrze, Mia, Maverick zaraz cię uratuje. O nie, za późno! Wiatr ją porywa. Wiatr spycha ją na te skały.
Huh. Ha.
Tak!
Hey.
A teraz ściągnijmy ją na ziemię. O, Mia, muszę przyznać, że nie wyglądasz najlepiej.
Oh.
Ale przynajmniej jesteś bezpieczna. Dzięki twoim przyjaciołom.
Ah.
Miranda mówi, że zaraz cię naprawi.
Mm. Oh.
Pita.
Okej, jesteś już gotowa. Do zobaczenia w następnym odcinku, moje Monster Trucki.
Ooh, wow.
Ha.
Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry, Max. Wow, to najpiękniejsze kwiaty, jakie w życiu widziałem.
Hey, hey. Whoa.
O nie! Marty ukradł jeden z twoich kwiatków. Głowa do góry, Max. Zaraz zawiadomię Mavericka.
Oh.
Mm.
Huh. Ha.
Mhm. Oh.
Hey. Huh?
Maverick, Max potrzebuje twojej pomocy.
Hey. Da.
Max spokojnie podlewał swoje kwiatki, kiedy podstępny Marty przyjechał i ukradł jeden z nich.
Huh. Uh.
Musisz mu pomóc.
Huh. Hmm. Hey. Ha ha. Ha. Ha.
Max, zobacz, przyjechał Maverick.
Hey. Ha.
Już dobrze, Max, głowa do góry.
Huh. Nama binama. Benema? Oh. Hey. Oh. Ah. Eh?
Uważajcie!
Alaba.
Te rośliny mają kły. Przez nie nie możemy przejechać.
Hmm? Eh?
I co teraz zrobimy?
Oh.
Naprawdę? Dobrze! Gotowy, Max?
Hmm? Alaba. Eh? Oh.
Wow, to działa!
Oh.
Dobra robota, przyjaciele! Zobaczcie, te kwiatki pokazują nam drogę.
Oh.
Dziękujemy wam, kwiatki.
Aha. Hmm?
Wystarczyło tylko je podlać.
Hmm? Alaba.
Zobaczcie, tam jest Marty.
Ba da ba oh.
Dzieciaczki, Maverick chce użyć swoich dopalaczy, ale żeby mógł to zrobić, musimy wszyscy powiedzieć turbodopalacze!
Oh. Hey.
Raz, dwa, trzy, turbodopalacze!
Ha ha. Oh. Whoa. Uh. Ah. Ah. Hey hey. Ba ba. Hey. Ha. Ba da woo.
Jaki masz plan, Maverick?
Ba da ba oo. Ba ba na na ma na.
Poprosisz kwiatki o pomoc?
Hmm? Hey. Hmm. Ah. Hmm? Oh. Ah. Oh. Whoa. Oh. Hey. Whoa. Oh. Biba?
Marty, jesteś otoczony. Nie wolno kraść. Nie możesz tak po prostu zabrać sobie czyjejś rzeczy. O, doskonale. Max powiedział, że może cię nauczyć, jak dbać o kwiatki.
Oh. Oh.
O, o!
Huh.
Wow! Haha, kwiatki chcą się zaprzyjaźnić. Hej, Mia, dokąd tak lecisz?
Ah.
<gasps> Mia, ty lecisz do góry nogami.
Huh? Hmm. Hmm.
Coś nie tak? Kończy ci się paliwo? O nie, to zła wiadomość.
Mo balo. Mubala. Oh.
Mia, lepiej szybko znajdź jakieś miejsce do lądowania.
Shamuku. Mm.
Zobacz, tam jest jakaś wyspa. Dasz radę dolecieć. Jesteś cała?
Mm.
Przynajmniej jesteś na ziemi. Ale teraz musimy zawiadomić Mavericka, żeby cię stąd wyciągnął.
Mhm.
Cześć, Maverick. Niezły z ciebie kozak.
Hey. Huh. Ha.
O, ktoś potrzebuje pomocy.
Uh. Uh-huh. Hmm.
Aha.
Mi skończyło się paliwo i musiała wylądować na tej bezludnej wyspie.
Oh.
Czy możesz ją stamtąd uratować?
Uh. Hmm. Uh. Eh? Oh. Hey. Ha.
Haha, to nie rekin, to tylko Marty!
Ho. Eh. Eh.
Marty, Maverick potrzebuje twojej pomocy. Mia jest uwięziona na bezludnej wyspie.
Ba ba ba. Oh. Amanao. Minama. Ah. Ah. Oh.
Zdołasz tam dopłynąć?
Na ma ma.
Doskonale.
Uh-huh.
Zatem powodzenia.
Ooh.
Mia, czy ty już wcale nie masz paliwa?
Shamupu.
A więc w ogóle nie będziesz w stanie wznieść się w powietrze.
Oh, balo. Ooh.
Ale na szczęście Marty płynie już z pomocą.
Ooh. Mm.
<gasps> O nie, to rekin!
Oh.
Marty, znowu nas nabrałeś.
Ah.
Jesteś gotowa na ratunek?
Uh. Mona, Mala.
Marty będzie cię ciągnął za sobą.
Mhm.
Oh.
Ha.
Yy, Marty, chyba powinieneś trochę przyspieszyć.
Oh.
Wow, Mia! Zupełnie jakbyś jeździła na nartach wodnych.
Mm. Mama.
Woo!
Ha ha.
<laughs>
Mia, Maverick ma dla ciebie paliwo.
Woo!
Ha.
Wow!
Hmm. Hey.
Doskonała robota, moi przyjaciele. Spisaliście się na medal.
Woo! Hey!
Blue.
Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Yeah. <laughs>